Chciałem Was zabrać w trochę mniej odległe czasy niż średniowiecze, w czasy powstania styczniowego 1863 roku. Tutaj widać mapę z połowy XIX wieku, rosyjską dwuwiorstówkę. Po środku znajdują się Przewodowice, po prawej Babsk, po lewej Kurzeszyn. I jak to było z powstaniem w okolicy Przewodowic i w Przewodowicach? Okazuje się, że też działo się tutaj sporo. Mianowicie w styczniu 1863 roku, to będzie Poczytaj mi mamo, jak posłużę się tekstem, jeszcze przed wybuchem powstania Komitet Centralny Narodowy mianował naczelników wojskowych poszczególnych województw i powiatów. 14 stycznia 1863 roku w Warszawie nominację na naczelnika wojskowego powiatu rawskiego otrzymał pułkownik Antoni Jeziorański. No i tu pisze autor, warto się zatrzymać nad tą postacią i wyjaśnić, dlaczego ten doświadczony w walkach oficer miał dowodzić powstaniem rawskim. Otóż Antoni Jeziorański w 1848-1849 roku uczestniczył w walkach o wolność Węgier w okresie tzw. Wiosny Ludów. Walczył wtedy w oddziałach jednego z polskich generałów, Józefa Wysockiego, który obok Henryka Józefa Bema Dębińskiego brał udział w walkach z Austriakami. Po klęsce powstania węgierskiego Jeziorański wraz z wieloma Polakami przedostał się do Turcji. Tam w latach 1853-1855 brał udział w wojnie krymskiej w oddziałach Władysława Zamojskiego, które wspierały Turków w walce z Rosjanami.
Po wojnie krymskiej, która jak wiadomo zakończyła się klęską carskiej Rosji, w 1859 roku Jeziorański wrócił do Warszawy, gdzie jego rodzina posiadała znaczny majątek, a brat stryjeczny Jan Jeziorański był urzędnikiem rządowym, a jednocześnie już brał udział w aktywnych pracach spiskowych. Po powrocie, mimo pewnych perturbacji politycznych związanych z jego udziałem w wojnie krymskiej, w latach 1859-1863 mieszkał w Warszawie, gdzie zaangażował się w pracę spiskową frakcji Czerwonych. W listopadzie 1860 roku w wieku 39 lat pułkownik Jeziorański ożenił się z Natalią Horbowską, córką Napoleona Horbowskiego, sędziego powiatu rawskiego, który posiadał znaczny majątek ziemski, m.in. wsie Dolec i Jeruzal. Wydaje się, że koligacje rodzinne zadecydowały o nominacji na naczelnika wojskowego powiatu rawskiego. Teraz przejdziemy do szerszego widoku i co się działo dalej. Czytamy, co następuje. 4 dni po nominacji naczelnik wojskowego powiatu rawskiego w dniu 18 stycznia 1863 Antoni Jeziorański wraz z dwoma spiskowcami Tomaszem Winnickim i Romanem Kołakowskim udał się pociągiem z Warszawy do Radziwiłłowa, bo już była kolej warszawsko-wiedeńska. Zaraz pokażę tą linię kolejową. Tu mamy linię kolejową warszawsko-wiedeńską. W tym miejscu znajdują się pośrodku w centralnej części przy Skierniewice. Teraz tę linię kolejową wyłączymy i przejdziemy do clue powiększenia. Tutaj mamy stację Radziwiłłów, o której niestety po przybyciu na miejsce okazało się, że nikt ich nie oczekiwał. Wtedy Antoni Jeziorański wraz z dwoma wspomnianymi wyżej towarzyszami podróży wynajętą bryczką udali się do wsi Jeruzal. No i tu jest, jedziemy sobie bryczką dalej, tak? Najpierw do Radziwiłłowa się dostał ze stacji, tu jest Radziwiłłów i wyruszył stamtąd, w związku z tym, że nikt na niego nie czekał, do Jeruzala. Tu mamy Jeruzal na końcu tej trasy. Tu dopiero nawiązał kontakty z organizacją rawską i w miejscowych lasach w okresie kilku dni zorganizował swój oddział, do którego przybywała młodzież z Warszawy oraz z terenu całego powiatu rawskiego. Mniej więcej do końca stycznia 1863 roku Antoni Jeziorański, oddział Antoniego Jeziorańskiego osiągnął liczbę 374 żołnierzy, no, czyli województwo rawskie się jednak garnęło do powstania.
W tym było 154 strzelców, niestety w większości uzbrojonych w strzelby myśliwskie, 160 kosynierów oraz 60 kawalerzystów. Mimo polecenia władz centralnych powstania, aby już w nocy 22 na 23 stycznia atakować wyznaczone ośrodki miejskie, w tym Rawę, Antoni Jeziorański nie podjął takiej decyzji, ponieważ jako doświadczony oficer musiał najpierw odpowiednio przygotować do walki swoich żołnierzy, w większości cywilów. W związku z tym w lasach radziwiłłowskich trwały kilkudniowe ćwiczenia, urządzono także prowizoryczną kuźnię, w której 4 skrzynie kos przywiezione z Warszawy zaopatrzono w odpowiednie drzewce. Po 25 stycznia obóz w lasach radziwiłłowskich w pobliżu Jeruzala został przez oddział Antoniego Jeziorańskiego opuszczony w obawie przed zbliżającymi się oddziałami wojska rosyjskiego. Nie wiemy, skąd te oddziały się zbliżały, ale nastąpiło zagrożenie. Powstańcy udali się w kierunku Rawy do oddalonej od Jeruzala od kilkanaście kilometrów. I tutaj sobie przejedziemy do Rawy. No więc mamy informację, że powstańcy udali się w kierunku Rawy, oddalonej od Jeruzala kilkanaście kilometrów. I tu się wydarza kolejna rzecz. Po drodze wydaje się, że w pierwszych dniach lutego powstańcy Antoniego Jeziorańskiego spotkali oddział majora Józefa Śmiechowskiego z powiatu czerskiego, który liczył około 200 ludzi, w większości byli to kosynierzy. Sam Śmiechowski był już 60-letnim oficerem Wojska Polskiego jeszcze za czasów powstania listopadowego. Ostatecznie obaj dowódcy zdecydowali o połączeniu oddziałów i wspólnym ataku na Rawę. Trudno określić liczebność wojska rosyjskiego stacjonującego w Rawie. Sam Jeziorański w swoich wspomnieniach podaje liczbę 706 żołnierzy, w tym 60 kozaków, 18 żandarmów i 628 piechurów. Dane przekazali mu członkowie Rawskiej Organizacji Powstańczej i powstańcy jego oddziału pochodzący z terenu rawskiego. Natomiast znany historyk powstania styczniowego Stanisław Zieliński podaje liczbę 160 Rosjan stacjonujących w koszarach rawskich. Trudno określić, kto miał rację, być może Jeziorański po latach opisywanych wydarzeń, pisząc wspomnienia, zwiększył rzeczywistą liczbę Rosjan. Z kolei Zieliński nie brał pod uwagę żołnierzy rosyjskich z innych miejscowości, których po wybuchu powstania grupowo w miastach, w tym w Rawie, przenoszono w jedno miejsce. Liczebność oddziału powstańczego należy określić w przybliżeniu na około 600 osób, bowiem do wspomnianych już 374 żołnierzy Jeziorańskiego przyłączyło się, jak pisał w pamiętnikach, przeszło 20 ludzi, przez 200, 200, czyli 200 ludzi Śmiechowskiego. Ostateczny plan ataku na koszary rawskie został opracowany w obozie powstańczym w lasach skierniewickich w odległości około 8 km od Rawy. Taka nic niby nieznacząca informacja autor podaje Około 8 km od Rawy, w lasach skierniewickich. Ale gdzie konkretnie? Wiemy, że wyruszył z Jeruzala. Mamy tutaj całą trasę dotychczas pokazaną niebieskimi strzałkami, obóz ćwiczeń leśnych obok Jeruzala, Jeruzal. I teraz on szedł na Rawę, tak? Rawa jest tutaj, na samym dole. Którędy on mógł iść na Rawę? Jeżeli przeciągniemy linię prostą, to gdzieś przez Julianów. Jeżeli weźmiemy lasy skierniewickie, Skierniewice są tutaj, no to gdzieś 8 kilometrów, tak, to powinno być tutaj, tak? Czyli musiałby maszerować w kierunku szosy łączącej dzisiaj Skierniewice z Rawą Mazowiecką. Ale zrobiłem małe dochodzenie. Co to jest te 8 kilometrów? Po pierwsze, musiał którędyś przejść bezpieczną drogą z Jeruzala na przedpola Rawy, tak? Te 8 kilometrów. No i teraz trzeba sobie zdać sprawę, że to nie było takie proste. Po pierwsze, musiał unikać szlaków niebezpiecznych, tak? Tutaj jest droga przez Kowiesy, tak, Babsk, Przewodowice, dalej do Rawy, dzisiejsza S8, tak? Ona wtedy nie była taka ważna, ważniejsza była droga prowadząca do Skierniewic, w związku z tym, że tam była kolej, to było odgałęzienie główne. No ale on z tego Jeruzala musiał maszerować na Rawę, więc najprostsza droga to byłaby przez Psary, Nowy Dwór, Kurzeszynek i do Rawy, tak? No tak, tylko że po drodze jednak mógł spotkać wojska rosyjskie, które poruszały się głównymi szlakami, a więc drogą bezpośrednio ze Skierniewic do Rawy nie bardzo się można było poruszać. No więc logika nakazuje udać się tędy przez Chojnice, Psary do tego lasu i lasami przekradać się i polami tutaj do Rawy, tak? I zaatakować Rawę. Ale tutaj mamy jeszcze jeden myk. Tutaj jest droga odbiegająca na wysokość trochę powyżej Nowego Dworu, biegnąca do wsi Radicz. A co mamy we wsi Radicz? We wsi Radicz jest garnizon i koszary rosyjskie. Stacjonuje tam cały pułk w czasie powstania styczniowego. I ta droga wcale nie jest taka bezpieczna, bo Tą drogą poruszają się wojska rosyjskie, tak? Więc no jest to samobójstwo, tak? Bo ładować się prosto na garnizon rosyjski w Raduczu i do tego ryzykować nawet przejście przez drogę, którą mogą się poruszać duże oddziały rosyjskie, no to jest idiotyzm. No w związku z tym pozostaje inna droga. Na wprost na przykład, tak? Prosto tutaj na południe jedziemy sobie, jedziemy, gdzieś w okolicy Teodozjowa byśmy przekroczyli Białkę, tak, i możemy maszerować na Rawę. No ale znowu mamy drogę, tak, łączącą Raducz z szosą główną, tak, z dzisiejszą S8. Wydaje się, że logiczne by było, że on wybrał drogę dłuższą, ale bezpieczniejszą. To znaczy tutaj odbiegającą jak najdalej od trasy, od Raducza, tak, do Studzianka, gdzie musiał tylko w jednym miejscu przeciąć ze swoim wojskiem dużą arterię, po czym całe wojsko się schowało w wąwozie i dochodziło do Babska. No i teraz co było dalej? To wojsko gdzieś tutaj, że tak powiem, spotkało połączyły się te oddziały w tym rejonie Babska i Przewodowic, i Kurzeszynka, i Julianowa Raduckiego. Ale gdzie konkretnie? Zrobiłem taki mały zabieg. Co to jest 8 km od Rawy? To jest ta linia niebieskich punktów, znaczy czarnych punktów z niebieskim światełkiem, to jest 8 km od Rawy. Więc widać, że wszystko w gruncie rzeczy wskazuje na to, że oni przez Babsk szli w kierunku wzdłuż strugi tej przypuszczalnie bezimiennej, która wpada do Białki tutaj, trochę za Przewodowicami. No, chcąc nie chcąc, znaleźli się w tym lesie przewodowickim i to zresztą było, że tak powiem, logiczne, tak? Dlatego, bo tam mogli rozłożyć obóz, bo tutaj mamy informację o tym obozie. Ostateczny plan ataku na Koszary Rawskie został opracowany w obozie powstańczym w lasach skierniewickich w odległości 8 km od Rawy. Czyli obóz był założony w lasach skierniewickich, ale konkretnie on musiał być założony w okolicy pomiędzy Julianowem Raduckim a Przewodowicami.
Logiczne, bo to jest największy tutaj obszar leśny, tak, po wyborze tej drogi. I tutaj stosunkowo bezpiecznie można było założyć obozowisko przed ostatecznym szturmem. No i to mogło być tu, tu i tu. Najbardziej prawdopodobne, że właśnie tutaj, z tej strony wąwóz ze strugą, kontrola nad szosą, nie przekraczają szosy i wyjście do dalszego ataku, czyli w gruncie rzeczy prawie naprzeciwko Przewodowic był obóz powstańczy, co również ułatwiało komunikację i zaopatrzenie w żywność blisko wsi, a równocześnie nie narażało oddziału na zniszczenie. No i teraz możemy przejść do samego ataku na Rawę. Postanowiono zaatakować późnym wieczorem 4 lutego 1863 roku. Dowództwo nad oddziałem strzelców Jeziorańskiego powierzył Konstantemu Sokołowskiemu, kosynierów Józefowi Świechowskiemu, a kawalerii Tomaszowi Winnickiemu. Przed atakiem pozyskano kilku przewodników, a pytanie skąd, może z Przewodowic, którzy doskonale znali miasto Rawę i położenie koszar rosyjskich. Oddział Antoniego Jeziorańskiego po godzinie 23 był pod miastem. Kawaleria Winnickiego otrzymała rozkaz, aby w momencie rozpoczęcia walki opanować stajnię, natomiast strzelcy w sile 60 ludzi stali po lewej stronie koszar zasłonięci pagórkiem. Z kolei kosynierzy zostali umieszczeni po prawej stronie koszar, także za niewielkim wzgórzem. Okazało się jednak, że Rosjanie wiedzieli o zbliżających się powstańcach. Koszary były zabarykadowane, oświetlone, a strzelcy rosyjscy przez otwory w ścianach koszar otworzyli ogień do Polaków. Ale jeszcze się cofnijmy. Którędy oni przeszli do Rawy? No, na pewno nie poruszali się szosą główną nawet w nocy między Przewodowicami a Rawą, więc przypuszczalnie mogli zdecydować, że obchodzą od strony Kalenia, tak, i przez Lelitów tutaj będą uderzać na skrzydło, ale prostsze i szybsze uderzenie było stosunkowo bezpiecznym terenem przez środek, a mianowicie przez powyżej Jakubowa, poniżej Kurzeszyna, tutaj przez las, przez Żydomice i tutaj już przez pola mogli spokojnie dotrzeć do Rawy i prowadzić atak. Trudno było frontalnym atakiem zdobyć koszary, nie ponosząc znacznych strat. Pułkownik Jeziorański, zorientowawszy się, że budynki koszar są drewniane, wydał rozkaz kosynierom, aby z pobliskich stogów przynieśli snopy słomy, które posłużyły do podpalenia koszar. Kosynierzy biegiem niosąc w jednej ręce słomę, a w drugiej kosę, dość szybko tracąc dwóch zabitych, znaleźli się pod ścianami koszar. Zanim Jeziorański wydał rozkaz podpalenia, wezwał Rosjan do poddania się. Jednak nie było żadnego odzewu. Podobnie Jak dowódca wzywał Rosjan do poddania się, Franciszek Godlewski, były członek Komitetu Centralnego Narodowego, przystąpił do powstania, wstępując do oddziału Jeziorańskiego. Godlewski, wzywając Rosjan do poddania się, ostrożnie stanął w oknie i został na miejscu zabity, jak napisał Jeziorański. Dwie kule pierś mu przeszyły. Wtedy pułkownik Jeziorański wydał rozkaz podpalenia koszar. Ogień w jednej chwili objął cały budynek. Rosjanie nie mogli otworzyć zabarykadowanych drzwi, w związku z tym wyskakiwali przez okna, a polscy kosynierzy zaczęli ich niemiłosiernie ciąć. Jak napisał po latach Jeziorański, w krótkiej, lecz zaciętej walce żołnierze rosyjscy zostali pokonani, część z nich uciekła w stronę Skierniewic, a powstańcy zdobyli kilkadziesiąt karabinów, kilkanaście koni, amunicję oraz białą broń. Straty własne wyniosły 7 zabitych, a wśród nich znaleźli się wspomniany już Franciszek Godlewski, Feliks Przygodzki i Mateusz Kosakowski, terminator stolarski. Ponadto 11 powstańców było rannych, w tym ciężko dwóch strzelców. Wczesnym rankiem 5 lutego 1863 roku oddział Antoniego Jeziorańskiego opuścił Rawę, bowiem wzięty do niewoli oficer rosyjski poinformował powstańców, że jeszcze przed bitwą Rosjanie telegraficznie wezwali pomoc z Warszawy i Łowicza. Oddział Jeziorańskiego udał się w kierunku Tomaszowa, ponieważ teren był bardzo dogodny do prowadzenia walki partyzanckiej. No, czyli było to troszeczkę pyrrusowe zwycięstwo, ale jak widzicie, znowu coś się działo w okolicy Przewodowic i być może również mieszkańcy Przewodowic uczestniczyli w fakcie zdobycia Rawy, choć krótkim, ale brawurowym, przy bardzo niewielkich stratach własnych. Bardzo dobrze poprowadzony oddział powstańczy mimo słabego uzbrojenia. Tak to w Rawie bywało i w Przewodowicach w roku 1863.